Cześć, nazywam się Jarosław Środa, stąd widzicie tytuł tego kanału, czyli Elektronika w Środę. Tu jest mój pierwszy film. Miłością moją była elektronika, jak byłem młody i też dlatego pierwsze co zrobiłem, to wzmacniacz, możecie sobie go obejrzeć. Ale my w tym kanale na początku skupimy się bardziej na połączeniu informatyki z elektroniką, a konkretnie zaczniemy od budowania takiego oto przedmiotu, już Wam pokazuję, takiej kostki do gry elektronicznej, opartej na podobnym układzie jak tutaj. W zasadzie części będzie też podobna ilość, ale sami go stworzymy, stworzymy nawet płytkę. Będę szedł z Wami przez taki okres pewien, gdzie będę publikował filmy po kolei, jak to wszystko zostanie zrobione. Stworzymy płytkę P C B, troszeczkę liźniemy programu, którym można robić tą płytkę P C B, pokażę Wam, jak wytrawiam płytki. No i jeszcze zaprogramujemy taki układ, na przykład taki, o właśnie, dokładnie ten P I C dwanaście F sześćset dwadzieścia dziewięć, to są mikrokontrolery, bardzo fajne, bardzo przyjemne w obsłudze, aczkolwiek niezbyt łatwe do, na pierwszy ogień, ale ja postaram się Wam wytłumaczyć to wszystko w taki sposób, żeby było przystępnie. No i dalej będziemy programować te mikrokontrolery przy pomocy takiego urządzenia jak PICkit trzy. I też wytłumaczę Wam, jak to działa, jak to się wszystko łączy, jak trzeba te połączenia tutaj poustawiać na płytce montażowej, e, takiej eksperymentalnej. E, wszystko to jest do kupienia tanie, a może macie to już, nie interesowaliście się jeszcze układami P I C, ale polecam, zobaczycie, omówimy to. Ja wziąłem się za ośmio, nie pinowe, tylko <laughs> ośmiobitowe, aczkolwiek ten akurat jest ośmiopinowy, ale też będziemy myśleć później o takim, który ma nawet czterdzieści pinów. To wszystko powinno z moim kanałem udać Wam się zaprogramować. Co ja tu jeszcze mam? Aha, będziemy też e, programować, e, czy też rysować sobie i wytłumaczę Wam po części, jak działa taki program EasyEda. Nawet możliwe, że zaczniemy od tego programu, jak się tutaj rysuje takie projekty, jak na przykład te, które już mam zamknięte. Załóżmy, że to będzie wzmacniacz, niech to będzie ten pierwszy mój wzmacniacz, który mi się tutaj udało zrobić, wykonać. Zobaczcie, to jest schemat tego wzmacniacza. Gdyby ktoś chciał, to oczywiście na stronie udostępnionej na EasyEda można pod nickiem, tutaj zobaczcie, jest nick Srodaja, można ten wzmacniacz znaleźć. On gra, można go obejrzeć w tym filmie pierwszym, który tam jest. No i co jeszcze? Po drodze, po drodze dojdziemy do tego, żeby wybudować kostkę tego typu właśnie. Oczywiście może będzie ona zabudowana, czyli to zrobimy troszkę inaczej. Może pokażę Wam także, jak działać, jeżeli ktoś ma dostęp do drukarki trzy D w takim programie, który nazywa się, już go tutaj wklepiemy, Tinkercad. Zaloguję się, spróbujemy. Konto osobiste sobie utworzyłem. Mój mail to środa kropka elektronika małpa gmail kropka com. I już jesteśmy w Tinkercadzie. Też to nie jest trudne. Ja Wam pokażę domek szybciutko podczas jakiegoś tam przeglądania YouTube'a i działania takiego szkoleniowego. Stworzyłem oczywiście szybciutko taki domek. O, akurat się przesunął. No dobrze, kontrol Z. Możemy go tutaj, o właśnie tak oglądać, jakieś okienka, coś takiego, ale też nie tylko to oczywiście, bo jeszcze e, zrobiłem sobie kostkę, ale podwójną i też będziemy starali się kiedyś zaprogramować w przyszłości. Trochę czasu minie, trochę tygodni minie. Zobaczcie, to jest mój projekt podwójnej kostki. O co tu chodzi? W niektórych grach wymagana jest podwójna kostka, będzie można włączyć jedną kostkę lub drugą kostkę. Tu będzie, jeżeli wciśniemy ten guzik, będzie suma oczek zapamiętana, tak żeby nie było kłótni później. No i tak właśnie to wygląda, jeżeli chodzi o całą moją tutaj obsługę tych plików, w zasadzie tego kanału Elektronika w Środę. Subskrybujcie ten kanał, tych filmów będzie się pojawiało sukcesywnie coraz więcej. No i to jest pierwsza zajawka całości. Mam nadzieję, że zainteresowani będą częściej mnie odwiedzać. To na razie, do następnego. Cześć.